Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry The Witness. I po raz kolejny powiem wam, że znowuż nie nagrał mi się dźwięk podczas nagrywania odcinka i zrobiliśmy, już wam pokazuję, co zrobiłem na odcinku, na który niestety się nie nagrał, a szkoda, tu mamy w ogóle monument, ale chciałbym wam pokazać, do czego doszedłem podczas ostatniego odcinka. W zasadzie nic wielkiego nie zrobiłem, bo starałem się w mieście zrobić zagadkę z Tetrisem, z tym zagadkę starałem się zrobić, ale to jest jednak, to mnie przerosło też, no niestety. Tutaj w tym domu bardzo dużo zrobiliśmy zagadek i tutaj tą zagadkę zrobiliśmy, dzięki której mogliśmy tutaj wejść na górę. Tutaj na górze mamy Tetris. A może ten Tetris by mi się udało zrobić? Czekajcie. Jak tu jest? Tu są trzy, potrzebujemy. Jakbym zrobił coś takiego? Działa? Powiem wam szczerze, że chyba działa, ale tak jakoś słabo. Coś to zmienia? Bo bardzo długo siedziałem nad Tetrisem i chyba doszedłem do tego, jak go zrobić. Tylko jak widać, niekoniecznie on chce się dać zrobić. A jakbym zrobił coś takiego? Czekajcie, o. Tak niby działa, ale nic to nie zmienia. Nie mam pojęcia dlaczego, ale chciałbym wam pokazać tutaj. Tu jest zagadka z drzewem. To jest wygląd drzewa. Tutaj mamy jeszcze zagadkę. O, proszę bardzo, tu były trzy zagadki w jednym. Są trzy drogi wejścia. Jedna jest z cieniem, druga jest z takim smarem, który się pokazuje na tym. Trzeba to z góry sprawdzić. I trzecia jest tutaj, się droga pokazuje z tych śmiesznych korzeni, co tutaj mamy. A, tu się wchodziło, przepraszam. O, tutaj. O, tutaj są korzenie i one pokazują drogę, jak zobaczycie. O, widzicie? Dobra. I to chyba było wszystko, czego dokonałem. A, jeszcze jest wiatrak. I na wiatraku, jak się popatrzymy, to z wiatraka możemy zrobić, widzicie? Aż dwie drogi. Więc ja sobie zrobiłem i poszedłem do statku, bo chcę się udać do krainy Tetrisa. Po raz kolejny. Wiem, że tam ostatnio nic nie znalazłem, ale może i tym razem się uda nam rozwikłać zagadkę, o co chodzi z... Gdzie ja jestem? No z tą zagadką z Tetrisową, no o to mi chodziło. O co z nią chodzi, jak ją wykonać? Może nam będzie podpowiedź jakaś. Jesteśmy w krainie Tetrisa. Sprawdźmy, jak ja sobie z tym poradzę. Tylko pytanie, jak to dokładnie zrobić? Niestety ten kwadrat jest na środku i nie wiem, czy może być na przykład coś takiego. Może wcześniej nawet o coś takiego, czy może być z tym kwadratem. Nie, bo ten kwadrat się nie zalicza. <gasps> Wiem, wiem, widzę, patrzcie. Zadziałało. Po raz kolejny nic to nie daje. Dlaczego jak robię zagadki, to one nic, nic nie dają zupełnie. Tutaj jak zwykle babka trzyma kobitkę inną za rękę. Podaj mi rękę! O, teraz idealnie. Czy mogę coś z tym zrobić? Nie, chyba tak, tylko pokazane jest. A dlaczego to nie zadziałało? Przecież zrobiłem dobrze.
O, ja ci kręcę. To będziemy się męczyć to bardzo długo. Ja to widzę, że się będziemy męczyć. Bo nic nie jestem w stanie tu zrobić. Wiem tylko tyle, że jak jest tak przechylone, to prawdopodobnie możemy obracać w jakąkolwiek chcemy stronę. Czy to mogę otworzyć? Nie mogę. Tutaj. Tu jak zrobiłem dobrze. Nie, to nie tu. Tutaj to było. Tu zrobiłem dobrze, a i tak mówią, że mam źle. Znaczy nic się nie dzieje przynajmniej z tym. Czy ja to powinienem jeszcze inaczej zrobić? A jakbym zrobił coś takiego? <gasps> Obraca się! Uuu, zrobiłem! Cieszymy się! Uuu! Idziemy tu jeszcze sprawdzić, co tu się dzieje. Naprawdę? To tyle? Ogarnąłem, na czym polega Tetris. Nareszcie. Ale to i tak nie zmienia faktu, że to jest wyłączone, a włączyć to mogę tylko poprzez to, a to jest wyłączone. Na dole nic nie ma. I mogę iść też tutaj, ale to też jest wyłączone. Jak tu czerwono w ogóle dopiero zauważyłem. Nie wiem, na czym polega ta zagadka. Powrócimy do miejsca, z którego pierwszy raz popłynąłem łódką. Mianowicie to było tam przy tej drewutni, jak dobrze pamiętam. Czyli popłyniemy teraz do drewutni, która była... O kurczę, ona nie była przypadkiem tutaj? Czekajcie, ona tu nie była? Dobra, tak czy inaczej popłyniemy tam. No i właśnie tutaj rozpoczęliśmy pierwsze podróże łódką, bo ją tutaj odkryliśmy. I tutaj jest zagadka. Zagadka z tym, czyli tutaj musieliśmy chyba po dwa dzielić. Czekajcie, tutaj dwa będą. Pamiętam, że mogą być czarne z białymi połączone. A więc byśmy zrobili coś... A, nie mogę nawet coś takiego zrobić. O kurczę, no to jest jednak troszeczkę cięższa zagadka. Myślałem, że będzie prostsza. Ale jak zrobię coś takiego, coś... Tu mamy po dwa i tu mamy dwa. Dobra, udało się, wow. Teraz druga. Tetris. Jeżeli mamy takiego Tetrisa ładnego, to tutaj widzimy, że tą literkę T możemy obracać jak chcemy, ale pasek musi być do góry. Więc tutaj też tego nie zrobimy. Chociaż, czekajcie. To by było tak, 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 tak i tak. O, zadziałało. Nawet za pierwszym razem. I co mi to włączyło? Włączyło mi tutaj panel, który zrobimy sobie tak, który zrobimy sobie tak i się podniesie do góry. Trzeba uważać też z Tetrisami, troszeczkę są mylące. Ale fajnie, nareszcie mam zagadkę z Tetrisem rozwikłaną. Wow! Tamtej jeszcze nie rozwikłałem i raczej nie rozwikłam w najbliższym czasie. Zbyt ciężka na mój mózg. Tutaj mamy, wiem, że to niweluje jedno, czyli to musimy zniwelować. A więc musimy zrobić... O kurcze, o kurcze. Jakbyśmy zrobili coś takiego. Ten mi zniwelowałeś? Ja tego nawet poczwórnego nie zrobię, bo tu nawet nie mam czterech.
O, udało się, o dziwo. Trzy kropki. Trzy kropki, jedną możemy zniwelować, więc możemy zrobić coś takiego. Cyk. Idealnie. To nie było ciężkie. A tutaj mamy 4. I tu też mamy 4. Mógłbym zrobić coś takiego. Dlaczego mi wyłączyłeś panel? Halo? Kolego? A, dobra. Ten musimy zniwelować. Już widzę. Chyba widzę. Uuu, nie, czekajcie. Tak. Poszło, wow. Ale się czuję dobry teraz w tą grę. Co ty robisz? A, otwierasz mi przejście dalej. Ej, zobaczcie, zobaczcie. Tylko tutaj kropki brakuje. Tutaj mamy kolejne. O, ja ci kręcę. Teoretycznie to jest prostsze niż myślałem, bo to jest O nie, za nisko, przepraszam. Tutaj tak powinno to być. I co teraz? Coś się stało? O, ten się przesunął. Ale co mi to dało, że on się przesunął? Tutaj w ogóle jakieś cienie dziwne. Nie, on się nie przesunął, on nadal tu jest. Co ja zrobiłem tym? Bo mogę zrobić też tak. O, proszę bardzo. Żartowałem, tak nie mogę zrobić. To jest chyba jedyne rozwiązanie, na które teraz wpadam przynajmniej. Ale one nie jest właściwe. Mogę zrobić też tak. O, proszę bardzo, już widzę. Uuu. Ej, P, P, T, K, Q. Paleta się przekręca, przesuwa. A ja muszę ją mieć przesuniętą aż tutaj, żeby wejść. Nie, tutaj tu akurat nie jest mi potrzebna. Bardziej dalej. Więc przesuniemy o 1. Ale śmieszne. Teraz stanie się z tego kółko. A proszę, udało się nam. Tylko co? A, do końca muszę dojechać. I zaraz zrobimy tak. O, proszę bardzo. O, i jedziemy razem z tym. Chociaż później już tam nie wejdę, ale nie wiem, czy to będzie mi potrzebne wejście tam. Mam nadzieję, że nie.
Uuu, mamy tutaj... A co to daje? Otwarcie tej bramy, super. Mamy tutaj niwelację, no to wiadomo, że zniwelować trzeba jeden i cyk. Nie, to akurat było proste. To to samo. O! O! A, bo on przez te drogi nie może też przejść. Uuu, dobra, czyli trzeba zniwelować tak. A, sorry. Głupi jestem, przepraszam. Tak. Też nie? Czemu on ten niweluje? W zasadzie to mogę zrobić coś takiego i ten zniweluje ten. A teraz ten zniwelował, o co chodzi? No tutaj widzę, że to są dwa. Tu trzy zostawić i będzie dobrze. O kurcze. 2, 4, 5. 2, 4. Jeden pomarańczowy trzeba się pozbyć. Więc zrobimy tak. I jest dobrze. O! A tu mogę zrobić coś takiego i będzie dobrze? Te się nawzajem zniwelowały. Trzeba je podzielić. Nie? Czy muszę zrobić coś takiego? O. Ja cię kręcę, jakie nowe technologie poznaję. Mamy 2, 4, 6, 8, 9 mamy. Czyli mogę zrobić coś takiego. O nie, nie mogę zrobić coś takiego. Mogę zrobić bardziej coś takiego. Proszę cię bardzo. O, cyk. A nie, może bardziej... O, O, E, U, U. Tutaj bym musiał tyle zostawić, bo bym sobie połączył to z tym, to z... O, stópka. To z tym sobie połączył i tu bym musiał przejechać. A jak zrobię tak? Zrobię tak. I tak. I wtedy za... <gasps> Tych nie podzieliłem, osobno mają być przecież. Macieju, jak mogłeś tak pomylić się? To jest trudniejsze wtedy. O kurczę! To jest wtedy trudniejsze. A może jakbym zrobił coś takiego bardziej? O, proszę bardzo. Tak, tak, a tych nie podzielę. Oj, kurczę! O, tych też nie mogę podzielić w ten sposób. O kurdeczka. A jak zrobię tak? O, proszę bardzo. Zrobimy tak, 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 tak. Te dwa nadal są razem. Kurczę!
Ja wiem, że tutaj kurcze się łączą. Ja to widzę. Mi nie trzeba mu... O, może w ten sposób to raczej nie jest dobry pomysł. W ten sposób też nie, ale możemy zrobić coś takiego. Nie, nie możemy zrobić coś takiego, ale możemy zrobić coś takiego. Coś w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób i mamy to samo, co wcześniej zrobiłem. O, udało się jakimś cudem. O nie, 2, 4, 6, 8, 9 aż jest ich. Tylko tu jest odwrotnie. Czy mogę zrobić ten sam manewr? Nie mogę. Bo tutaj bym zrobił bardziej coś takiego. O, proszę bardzo. I tutaj bym musiał... No nie, to nie wyjdzie to samo. Ale jakbym zrobił ten manewr, ten sam, tylko odwrotnie. Ale wyjście jest z innej strony. Nie, to inaczej trzeba zrobić też. Na przykład nie tak. Tak tego nie można zrobić. O, zrobiłem. Troszeczkę musiałem pokminić, ale jakoś jedzie na razie. Nie jest tak ciężko. I tutaj mamy 2, 4, 5. Na pewno musimy zniwelować jeden kolor. I tutaj musimy się ułożyć te tetriski. Tyle, że tetrisy muszę ułożyć razem z nimi. One muszą być razem połączone. Czyli tutaj na pewno musi być taki. I gdzieś tutaj idąc musi być coś takiego. I tetrisy są ułożone. Są 4 na 3. A, czyli tak. Tak musiałoby być. To tetrisy są ułożone. Wow. Ale to jest sprytne. Po prostu. O kurczę, dobra, teraz Tetris musi być zniwelowany któryś. Nawet wiem, który po prostu. Udało mi się, wszystkie zagadki zrobiłem. Jak ja się cieszę, zupełnie się tego nie spodziewałem. Tak fajnie było. Mamy 2, 4. No możemy zrobić coś takiego. O, proszę bardzo. Możemy zrobić tak, tak, żartowałem. Możemy zrobić coś takiego bardziej. A, ten mi zniwelowałeś? Dlaczego? Co się uaktywniło? Ja coś włączam, ale nie wiem, nic nie widzę.
Ja ci kręcę, co to są za zagadki w ogóle? Coś tam odpaliłem? Ja ci kręcę! No dobra, tam będziemy się wybierać w następnym odcinku. Jak na razie z wami się żegnam, mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!